Kompania, śpiew!
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy super Rambo raptem zmieni się w cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia. I po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, patrz na jaja. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Druga zwrotka.
Kiedy obetną to ci ogon ci do końca, wtedy w kapralu będziesz widział nawet ojca. Gdy się koledzy w sali zgnoją, to będziesz wiedział, co to woją. Po nocach będzie budził się żołnierski śpiew. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, patrz na jaja. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Piwo jasne. Komu piwko?
Lecz czas jak rzeka nawet w wojsku szybko mija, a wojsko uczy, wychowuje i rozwija. Chusta na plecach to nie kołnierz, już jesteś cywil, a nie żołnierz. I niech się o tym zaraz dowie cały świat. To wyszła fala, fala, fala. Ludzie ze strachu zamykają się w przedziałach. To wyszła fala, fala, fala. Zalewa wszystko, nawet sama się zalała. To wyszła fala, fala, fala. Jest tak szczęśliwa, że aż pociąg zażygała. To wyszła fala, fala, która brzegi rwie.
Ludzie, a falochrony gdzie?
Warto było czekać,
Na te piękne czasy,
by na własne skały
cuda te zobaczyć.